Ponad ćwierć wieku temu narodził się ruch obywatelski, który dał impuls do przemian w Europie, od dziesięcioleci podzielonej żelazną kurtyną. Dzięki zapoczątkowanej u nas rewolucji kraje byłego bloku wschodniego odzyskały wolność i bezpieczeństwo. Dziś wciąż jesteśmy solidarni z tymi, którzy walczą o wolność i normalność w swoich krajach.
Szanowni Państwo, to ogromny zaszczyt móc powitać Państwa dziś na Zamku Królewskim na wielkiej gali wręczenia Nagrody Solidarności imienia Lecha Wałęsy. Zaczęło się w Polsce. Najpierw rok 80., Gdańska Stocznia, sierpień, narodziny Solidarności i narodziny legendy Lecha Wałęsy. A potem 4 czerwca roku 89 i wybory, które przyniosły nam wolność. Pozwólcie Państwo, że zaproszę na scenę szefa naszej dyplomacji, ministra spraw zagranicznych, pana Radosława Sikorskiego.
Szanowni Państwo, Nagroda Solidarności imienia Lecha Wałęsy jest jedynym na świecie wyróżnieniem przyznawanym przez państwo, które dzieli się doświadczeniami udanej transformacji od dyktatury po demokrację. Niech Nagroda Solidarności będzie jak poeta z wiersza Miłosza, który pamięta i daje nadzieję wszędzie tam, gdzie demokracja jest tłamszona. Polacy wiedzą, ile krwi, potu i łez należy włożyć w budowanie demokracji. Dlatego pragnę w stronę laureata, ale też wszystkich obrońców praw człowieka na świecie, skierować słowa, które są parafrazą pierwszych wierszy hymnów narodowych, tak Polski, jak Ukrainy. Jeszcze wolność nie zginęła, póki wy żyjecie.
Szef szwedzkiej dyplomacji, niegdyś także premier Szwecji, Carl Bildt. Mr. Minister.
What happened here a quarter of a century ago created a new Poland, paved the way for new Europe. It was, of course, a rotten and an evil system waiting to be relegated to the dustbin of history. But it was no less the result of the efforts of truly dedicated individuals that had held to their convictions even during the darkest of years and hadn't wavered. Their names are now part of the history of Europe, indeed of the world.
Ta nagroda to 4 miliony złotych, milion euro, ale z założenia część tej sumy trafia na rzecz wspierania wolności i demokracji. 250 tysięcy euro otrzymuje laureat, a 750 tysięcy euro na dowolny, wskazany przez niego cel, który pomoże jakiemuś krajowi albo grupie osób, tej, która jego zdaniem pomocy potrzebuje teraz najbardziej. Zobaczcie Państwo, kim są nominowani do tej nagrody.
Ghana, dr Emmanuel Gyimah Boadi, Egipt, Nevin Melek, Kenia, Juliana Rotich, Australia, Michael Kirby, Gwatemala, Norma Cruz, Kuba, Dagoberto Valdés Hernandez, Niemcy, Joachim Gauck, Ukraina, dr Arsenij Jaceniuk, Mustafa Abdul-Dżemil Dżemilew i inni.
Lech Wałęsa, bardzo proszę.
Solidarność ma obowiązek zauważać wszystko to, co dzieje się źle i próbować znaleźć rozwiązanie. Dziękujemy za piękną, pokojową, mądrą walkę, która na razie nie skończyła się zwycięstwem. Dziękujemy, ale też prosimy, walcz pan dalej.
Lech Wałęsa, na całym świecie symbol Polski, wolności i solidarności. Pozwólcie Państwo, że zaproszę teraz na scenę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Bronisława Komorowskiego. Panie prezydencie, i to pan prezydent przedstawi laureata Nagrody Solidarności.
Mam dzisiaj ten wielki honor wręczyć Nagrodę Solidarności razem z Lechem Wałęsą właśnie panu Dżemilewowi. Proszę Państwa, gratuluję nie tylko tej drogi, która prowadziła do nagrody. Gratuluję również tego, że dzięki tej nagrodzie wszyscy możemy okazać naszą polską i naszą europejską solidarność tym, którzy dzisiaj wolności bronią albo o wolności marzą. Przede wszystkim solidarności naszej potrzebuje Ukraina i chcemy ją dać także poprzez wręczenie tej nagrody wiernemu synowi narodu tatarskiego, wiernemu obywatelowi niepodległej Ukrainy. Jak to ma być koniec?
Diğer toplumlarla beraber eşit bir millet olarak yaşamak istediği içün areketimize
Nagroda ta odbierana jest także przez nas jako przejaw solidarności wobec naszego narodu w jego trudnej walce o własne prawa, o swoją ojczyznę, o dążenie do bycia równouprawnionymi na własnej ziemi.
büyük bir maneviy destektir, dayanışmadır. Biz bu maneviy destege, dayanışmaya daima ihtiyacımız vardı.
Jest to bardzo duże moralne wsparcie. Zawsze tego wsparcia potrzebowaliśmy, ale w tej chwili to wsparcie jest nam potrzebne jak nigdy wcześniej.
Ama şimdi bu ihtiyaç daa çoq. Çünki bildigiñiz kibi, bizim halqımız ve umumen bizim Ukraina devletimiz büyük tehlikededir.
Poza tym szczególnie jesteśmy wdzięczni Rzeczypospolitej Polskiej, która przez wszystkie poprzednie 23 lata niepodległości Ukrainy wspierała nas na drodze umacniania niezależności, rozwoju demokracji i integracji Europejskiej Wspólnoty Narodów.
Ümüt ederiz ki, hep demokratik quvetlerin beraberliginen, olarıñ desteginen biz yine de öz topraqlarımıznı işğalden qurtarırız, biz yine de serbest olurız.
Mamy nadzieję, że ta solidarność demokratycznych sił świata doprowadzi w końcu do zwycięstwa sprawiedliwości na naszej ziemi i do wolności na naszej ziemi.
Mustafa Dżemilew.
Przywódca krymskich Tatarów, radziecki dysydent, jeden ze współtwórców niepodległej Ukrainy, nie mogło go zabraknąć także na Euromajdanie. Majdan pamięta i jest wdzięczny.
Co będzie z Tatarami? Walczycie o ukraiński Krym? Oczywiście. Pomożemy, jesteśmy z wami.
Дякуємо вам дуже велике за те, що показали кримських татар з кращої сторони.
Dziękuję, że pokazuje pan krymskich Tatarów z jak najlepszej strony.
Я дійсно дуже люблю цей народ, і в мене є друзі з кримських татар, і я дуже вдячна за те, що вони є.
Mam dużo tatarskich przyjaciół. Kocham wasz naród. Dziękuję, że pan z nami jest.
Спасибо вам, що ви є такі.
Jednak za lojalność Mustafa Dżemilew płaci wysoką cenę. Prorosyjscy separatyści uniemożliwiają mu powrót na Krym, gdzie wciąż pozostaje jego rodzina.
Niektórzy mówią, że okupacja potrwa 2-3 miesiące, inni, że 2-3 lata.
Кто-то говорит, что оккупационный режим продержится 2-3 месяца, кто-то говорит 2-3 года.
Mnie osobiście bardziej podoba się ten pierwszy wariant.
Мне нравится первый.
Choć sam jest w trudnej sytuacji, wspiera uchodźców z terenów objętych konfliktem.
Pan Dżemilew rozumie naszą sytuację jak nikt inny, bo każdy z nas chce do domu i chce, żeby ten dom był taki jak kiedyś, wolny.
Mustafa Dżemilew. Panie i panowie, prezydent elekt Ukrainy Petro Poroszenko.
NagrodaSolidarności was introduced to my great friend, Mustafa Dzhemilev, great Ukrainian hero, Ukrainian patriot, the leader of the Crimean Tatar, which now standing still for the Ukrainian sovereignty and for the Ukrainian independence, standing for freedom, standing for democracy. And I'm absolutely sure that Crimea will be free very soon. And Crimean Tatar, together with Ukrainian, build up in Crimea democracy and freedom. Thank you.
Przed Państwem nasz wspaniały muzyk, pianista, kompozytor, producent muzyczny Leszek Możdżer.